Hej, hej, witam wszystkich pięknych ludzi w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj zapraszam do czytania, do rozkładu, który pokaże nam, dlaczego ta osoba może się nie starać i dlaczego właśnie coś może być w waszej relacji nie tak, albo co może sprawiać, że właśnie jest nie tak. Dzisiaj oczywiście, tak jak zawsze, przypominam, że czytanie jest bezterminowe, także może wydarzyć się w dowolnym momencie twojego życia i kiedy się wydarzy, to właśnie wtedy będzie aktualny. Także, także o tym zalecam pamiętać. Oczywiście przypominam jeszcze, że zapraszam do zostawienia łapki w górę oraz komentarza, żeby ten film, żeby ta moc tego filmu mogła z Tobą rezonować. No i w przypadku, w którym chcesz się obronić przed tą mocą, oczywiście zapraszam do pisania tarczy. Natomiast jeżeli chcesz się, chcesz tą moc przyjąć i gdzieś tam wcielić do swojego życia, to zapraszam do pisania albo serduszka symbolicznego, albo chociażby słowa przyjmuję, które właśnie przyciągnie tą swoją, tą, tą moc tego odcinka do, do Twojego właśnie życia. Pamiętaj, że Twoje czyny, Twoje słowa mają bardzo wielką moc i nie są to tylko takie słowa rzucone na wiatr, tylko właśnie mają za zadanie przyciągnąć tę moc do Twojego życia i o tym właśnie chciałbym przypomnieć. Także, także no, zobaczymy dzisiaj, co właśnie w tej Waszej relacji może być nie tak, czy ta osoba się nie stara, dlaczego się nie stara, jeżeli tak, zobaczymy właśnie, co tam powiedzą karty. Wchodzimy właśnie w jesień, mamy tak naprawdę, nagrywam ten odcinek około czterdzieści minut przed astronomiczną jesienią, także będzie to ciekawa zmiana, ciekawa zmiana takiej mocy, rezonacji, numerologii. Oczywiście zmienia się dużo rzeczy, także zobaczymy, co tej jesieni gdzieś tam ta relacja Twoja może pokazać. Mam nadzieję, że Twoja jesień będzie fajna. Oprócz tego życzę Ci oczywiście pięknego dnia dzisiejszego albo pięknego wieczoru, zależnie od której godziny to oglądasz. A teraz już przejdźmy do samego czytania, czyli co Twoja osoba może ukrywa, albo po prostu dlaczego ta osoba się nie stara w Waszej relacji. Także zobaczmy, co mówią karty. Ok, karty są już przetasowane, więc możemy patrzeć, co nam powiedzą ciekawego i sprawdźmy, dlaczego ta osoba się nie stara, dlaczego może straciła jakieś takie właśnie taki, takie pożądanie w Twoją stronę. Zobaczmy, co mówią karty.
Mamy na początek dziesięć różdżek, e, całkiem ciekawa karta, dziesięć różdżek. No w tym wypadku będzie mówiło, że faktycznie pojawiła się jakaś trudność, to poniekąd może właśnie potwierdzać e, to, że ta osoba się nie stara. Natomiast dziesięć różdżek tak do końca nie mówi nam konkretnie, o co może tej osobie chodzić. No wydaje się, że właśnie pojawiła się jakaś trudność w życiu tej osoby, no i też właśnie zarazem w waszej relacji, która właśnie powoduje, że te staranie się no, nie do końca, nie do końca wychodzi, że te pożądanie już troszkę opadło, no i właśnie, i właśnie przez to ta relacja wasza na tym cierpi. Właśnie w ten sposób. Wydaje się, że ta osoba poniekąd mogła widzieć w tobie jakieś obciążenie, to znaczy ta osoba przeżywa jakiś może cięższy okres w swoim życiu, no i właśnie, właśnie takie symboliczne niesienie tego krzyża, czy też w tym wypadku <laughs> całkiem sporej ilości różdżek, no właśnie pokazuje, że coś ciężkiego jest w tej osobie życiu i przez to ta osoba może nie skupiać się w stu procentach na tobie i na tej waszej relacji właśnie. Także właśnie w ten sposób wydaje się, że coś w tej życiu, w życiu tej osoby właśnie nie idzie do końca tak, jakby ta osoba chciała, nie idzie po jej myśli, no i właśnie jest dosyć ciężkie, no i przez to zwyczajnie, no jak widać, ma spore problemy w tym swoim życiu, sporą ciężkość, no i to właśnie powoduje, że te skupienie na tobie no trochę, trochę opadło, no i trochę przemieniło się w skupienie na tych rzeczach, które, które gdzieś tam są troszkę ważniejsze mimo wszystko. Możliwe, że są to jakieś sprawy rodzinne na przykład, że powiedzmy, nie wiem, ktoś gdzieś zmarł na przykład, czy też po prostu ktoś ma jakieś kłopoty, ktoś powiedzmy jest w szpitalu, ktoś, nie wiem, no to nie musi być takie złe, natomiast nie wiem, ktoś może się przeprowadzać chociażby, no i właśnie ta osoba będzie pomagała, może jakieś problemy na przykład prawne ta osoba ma, może ma jakieś problemy, no tutaj ciężko mi określić, może też mieć problemy finansowe, problemy z jakąś, nie wiem, starą relacją, która gdzieś tam powróciła do jego, do życia tej osoby, no i sprawia jakieś problemy, które właśnie ta osoba stara się znieść i stara się gdzieś tam, no, patrzeć do przodu przed siebie, patrzeć na tą waszą relację i mimo wszystko starać się z siebie dawać sto procent, natomiast no, możesz to odbierać tak, że ta osoba się nie stara, no bo właśnie ma te problemy, które powodują, że zwyczajnie jest jej ciężko. Wydaje się właśnie, że to są jakieś obowiązki, tak? Czyli to nie jest tak, że, że ta osoba to robi z wyboru, że ta osoba to robi, no bo jej się tak, tak, taki ma kaprys, czy tak, tak jej się podoba, tylko wydaje się właśnie, że to są jakieś obowiązki, czyli właśnie pojawiło się coś, co zwyczajnie tej osobie gdzieś tam ciąży na, na jej życiu.
w taki sposób, że no nie może tego jakoś zlekceważyć i musi to obligatoryjnie e, zrobić, musi to pokonać, no i dopiero wtedy będzie mogła e, zająć się tobą w stu procentach. Natomiast kiedy to nastąpi, ciężko mi na ten moment powiedzieć. E, Tutaj wydaje się, że właśnie, że ta, ta ciężkość pokonywania tego nie będzie takie proste, no i to wydaje się, że właśnie będzie troszkę, troszkę trwało jednak, także, także całkiem no, nieprzyjemna wiadomość. Wydaje się, że ta osoba nie ma zbyt dużo czasu na ciebie i dlatego też właśnie może poświęcać się troszkę mniej, może gdzieś tam skupiać się na innych rzeczach, innych osobach nawet. Natomiast to niekoniecznie bym powiedział, że, że jakby wychodzi z tego, że ta osoba powiedzmy znalazła sobie kogoś innego. Czy jest to jakiś taki błahy powód, że powiedzmy, nie wiem, że ktoś inny jej się spodobał, że ktoś inny coś tam, no i dlatego ta osoba ciebie porzuciła. Wydaje się, że nie. Wydaje się, że właśnie chodzi o to, że, że tutaj coś ciężkiego się pojawiło w jej życiu, co sprawia, że zwyczajnie ciężko jest tutaj no, łączyć tą rzecz, tą nową, ten nowy obowiązek razem z dbaniem o ciebie. Może to też być oczywiście praca, o której w sumie nie wspomniałem, może to być jakieś wyzwanie zawodowe, jakieś na przykład, nie wiem, nowy, nowe stanowisko, które dostała ta osoba, no i przez to też właśnie ma problemy z tym, żeby znaleźć ten czas, wygospodarować go dla ciebie. Może to być właśnie coś zawodowego, coś, coś takiego, co nie jest do końca złe dla tej osoby, natomiast oczywiście no, jest złe dla ciebie przede wszystkim, natomiast też jest właśnie takie, że zabiera, pochłania dużą ilość czasu. W ten sposób bym to określił. Zobaczmy drugą kartę. Mamy znowu różdżki, tym razem, tym razem trzy, także no tutaj ciekawie, widać, że mocno, mocno rezonują te karty, bo, bo pojawiają się te różdżki, także całkiem ciekawe w jednym kierunku. No, three wands w tym wypadku, czyli oczywiście trzy różdżki będą pokazywać taki, taki właśnie rozwój, rozwój, można powiedzieć, tego, co ta osoba ma przed sobą, tego swojego życia, ogólnie swoich kompetencji, więc wydaje się, że właśnie ta osoba gdzieś tam idzie do przodu, rozwija się w tym swoim życiu. No i to też właśnie może być ten powód, który, który sprawia, że no niezbyt chce zwracać tyle uwagi, co wcześniej na ciebie, czy też w ogóle jakby nigdy nie chciała, to może też teraz nie chce dalej, bo właśnie dlatego, że pojawiła się jakaś nowa możliwość, nowa możliwość zawodowa, czy też właśnie jakaś, jakaś taka, no, no różne możliwości, tak jak już mówiłem, mamy w życiu, także właśnie w, tej, w życiu tej osoby mogła pojawić się taka możliwość, która sprawia, że zwyczajnie no, ma jakieś tam inne priorytety aktualnie, no i te priorytety tak naprawdę nie wiadomo, kiedy się zmienią. Nie wiadomo, czy to, czy to będzie tak, że powiedzmy będzie zainteresowana trochę mniej tobą, na przykład miesiąc, który ty możesz jeszcze wytrzymać, tak, no bo miesiąc, no wiadomo, że przeżyjemy, Natomiast no już więcej wydaje się, że raczej, raczej ciężko. No jeżeli ta osoba, e, powiedzmy, nie wiem, dwa trzy miesiące nie jest nami totalnie zainteresowana, no to nie widzę tutaj, nie widzę tutaj takiej możliwości, że z jakiejś racji dalej brniemy w tą relację, e, no bo wydaje mi się, że raczej warto się skupić na kimś innym. Jeżeli ta jedna osoba nam no niezbyt odpowiada, a niezbyt jest nami zainteresowana, to myślę, że nie ma co na siłę brnąć w to i lepiej jest zmienić osobę i po prostu poświęcić swoje emocje, swój czas komuś innemu, komuś, kto na to zwyczajnie zasługuje. E, także w wydaje się, że właśnie w ten sposób bym tutaj e, doradził, e, bo te, no, te trzy różdżki pokazują, że ta osoba ewidentnie stawia na swój rozwój i ten rozwój całkiem nieźle jej wychodzi, także, także wydaje się, że właśnie dzięki temu też będzie motywowana, żeby tak naprawdę dalej rozwijać się w tym swoim kierunku, którym tam właśnie idzie i właśnie stawiać na ten rozwój, no bo ma ten taki właśnie zapał, który jest motywowany tymi kolejnymi sukcesami. No i właśnie to będzie takim głównym powodem do kolejnych, kolejnych kroków w tę stronę, która ta osoba idzie. No i wydaje się, że nie będzie się wycofywała i nie będzie, można powiedzieć, tak powracała tymi myślami do ciebie. Natomiast oczywiście tutaj może nastąpić jakiś zwrot akcji, który no, sprawi, że będzie zupełnie inaczej, natomiast póki co nie widzę tego zwrotu akcji, także w ten sposób bym to określił. Widać, że ta osoba ciężko pracuje na to, co robi. No zresztą, tak jak już mówiłem wcześniej przy pierwszej karcie, tutaj dużo siły potrzeba, dużo, dużo właśnie takiego zacięcia, zatarcia do tej swojej, nie wiem, pasji, czy tej pracy, zależnie co ta osoba robi. Ciężko mi też teraz na ten moment określić, natomiast właśnie wydaje się, że te owoce z pracy, które, które na tej pierwszej karcie się pojawiły, ta praca, to właśnie te owoce tutaj następują i gdzieś tam motywują do dalszej, jeszcze cięższej pracy. Także Także całkiem to optymistycznie wygląda dla tej osoby, natomiast oczywiście dosyć pesymistycznie dla tej waszej relacji. I tutaj zastanowiłbym się faktycznie, czy ta osoba jest warta tego, żeby poświęcić jej jeszcze więcej czasu. E, także jeżeli już teraz nie ma dla ciebie czasu, to myślę, że to będzie zmierzało coraz bardziej w tym kierunku, niestety. Także właśnie może warto by było zmienić tą osobę i poświęcić się jakiejś innej relacji, która będzie po prostu tego warta. Zobaczmy kolejną kartę. Mamy Page Swords, także troszkę, troszkę inny, inna myśl. No, Page Swords w tym wypadku będzie oznaczało, no można powiedzieć taką znowu, ciężko to jakby określić konkretnie, co ta osoba ma w głowie, natomiast wydaje się właśnie, że ta osoba będzie właśnie walczyła o, o jeszcze coś fajniejszego w swoim życiu, o dalszy właśnie rozwój, dalszy gdzieś tam, dalszy gdzieś tam właśnie taki Poszerzanie swoich horyzontów, poszerzanie swoich możliwości. No i tutaj właśnie wydaje się, że, że oprócz tego, że będziemy mieli taki, taki właśnie ten, ten sukces, który tutaj czytałem wcześniej, to właśnie będzie kolejna walka i kolejne tak naprawdę napędzanie siebie, żeby tak naprawdę nie przestawać i być zaciętym w tym, co ta osoba robi. Także tak jak już mówiłem, tutaj zwrotu akcji nie widzę, nie widzę czegoś takiego, że ta osoba na przykład teraz poświęca ci mało czasu, natomiast z czasem może będzie trochę lepiej. Wydaje się, że wręcz będzie gorzej, dlatego że tak jak mówię, ta osoba coraz bardziej będzie poświęcała się temu, tej czynności, to będzie jakieś wyzwanie zawodowe, czy też właśnie wyzwanie gdzieś tam w sferze prywatnej może. Natomiast właśnie wydaje się, że bardziej coś w stylu zawodowego, że właśnie może jakaś nowe, nowe stanowisko, które da tej osobie możliwość rozwoju, na przykład przejdzie na jakieś wyższe stanowisko, gdzie będzie miała więcej obowiązków, co za tym idzie też mniej czasu, natomiast daje to oczywiście możliwość jeszcze wyższego rozwoju, jeszcze wyższych stanowisk, no i w ten sposób oczywiście awansu. Także wydaje się, że, że ta osoba raczej nie zamierza już zawracać i patrzy się przed siebie, a nie za siebie. Także raczej no tutaj już nie widzę żadnego, żadnej możliwości na zwrot akcji. Natomiast zobaczmy, co nam powie kolejna karta. Ok, mamy sześć kubków, sześć kielichów, e, także całkiem ciekawa karta. No sześć kielichów w tym wypadku, w którym właśnie cały czas o tym rozmawiamy, e, takim właśnie takiej walki z tymi, z tymi właśnie, walki z tymi ciężkościami życia, tak, e, które ta osoba może teraz ma przed sobą lub w tym momencie się jakby w nich znajduje. E, wydaje się, że te sześć kielichów pokazuje nam, że jakieś wspomnienia się pojawią. No i teraz pytanie, e, czy te wspomnienia będą dotyczyły Ciebie? Bo tutaj sześć kielichów dosyć jasno komunikuje, że właśnie pojawi się taka introspekcja, takie, takie właśnie wspomnienia, powrót do starych czasów, no jeżeli chodzi właśnie o myśli. No i tutaj pytanie teraz, czy jakby chcemy w to uwierzyć, że ta osoba wraca tymi myślami do Ciebie? Bo pierwsze trzy karty pokazały nam dosyć jasno, że ta osoba poniekąd, nie chciałbym tutaj użyć takiego słowa jak zapomniała, natomiast poniekąd skupia się, bardzo, bardzo usilnie skupia się na tym właśnie rozwoju i na tej swojej ścieżce kariery. Więc wracanie myślami do Ciebie, no byłoby troszkę takie, można powiedzieć, może nie niszczące, natomiast takie właśnie, no gdzieś tam odwracanie tej uwagi od tej, od tej właśnie ścieżki, którą teraz obrała. Więc to nie byłoby trochę w jej stylu. Natomiast y, może być tak, że ta osoba dalej gdzieś tam rozmyśla i powiedzmy, y, jeżeli to jest faktycznie jakiś rozwój zawodowy, który pojawi się w życiu tej osoby, no to może być tak, że ta osoba sobie wraca po tej pracy do domu, y, no wiecie, robi to co zawsze i coś tam sobie zje, coś tam obejrzy, natomiast potem przypomina sobie, że jest sama, że spędza wieczory sama i mimo tego fajnego rozwoju, w pracy czy też w zawodzie, to właśnie pojawia się taka, taka samotność, która nachodzi ją tymi, tymi zimnymi wieczorami, szczególnie teraz, kiedy idzie jesień, tak? Jesień to taka pora, że raczej siedzimy w domu, a raczej oglądamy jakieś filmy, seriale, raczej właśnie nie wychodzimy za dużo z domu, szczególnie wieczorami, szczególnie po pracy. Także właśnie to w tych momentach może ta osoba sobie pomyśleć, że kurczę, no jestem, jestem sam jakby i, i nic z tym nie zrobię. I ta, ta osoba tak jakby, w sensie ta praca nie, nie zmieni tego, że ja jestem sam. Mogę się tam rozwijać, mogę tam mieć stanowisko prezesa, szefa, szefa wszystkich szefów i tak dalej, ale to nie zmieni tego, że wracając po pracy jestem zwyczajnie samotny. I takie myśli mogą nachodzić tę osobę. Przynajmniej to wskazuje oczywiście sześć kielichów, tak? Tutaj dosyć, dosyć jasno ta, ta karta pokazuje właśnie nam, że te wspomnienia ze starych czasów całkiem mocno wracają i mimo tego, że mamy tutaj dosyć duży sukces materialny w tle, tak? Bo mamy tutaj zamek czy tam dom, który jest wielki, który jest piękny, natomiast właśnie te wspomnienia, te, te rzeczy, które gdzieś tam działy się w przeszłości, mogą do tej osoby wracać. I no tutaj pytanie, czy ta osoba wygra walkę ze swoimi myślami, tak? Czy ta osoba stwierdzi, że kurde, że może jednak za bardzo się poświęciłem tej pracy, że może jednak ja nie jestem tą osobą, która faktycznie chce poświęcać się pracy, że może jednak lepiej trochę zacząć szybciej żyć, e, zacząć faktycznie żyć tak na swoich zasadach bardziej, nie tak, że, że, że gdzieś tam robimy tą pracę i nie mamy czasu na bliskich, na, na, na właśnie tą relację, tylko właśnie tylko ta praca. Natomiast no tutaj pytanie, czy ta osoba, yy, czy ta osoba jest taka właśnie bardziej, bardziej pro, pro zawodowa, pro kariera, czy pro bardziej relacje, pro rodzina. To już raczej należy do Ciebie stwierdzić, jak uważasz, bo to Ty znałaś, czy też znałeś tą osobę. Natomiast zobaczmy kolejną kartę, bo jestem ciekawy. The Chariot. Także główna arkana, dla tych, którzy tak może nie kojarzą do końca, przynajmniej ja tak uznaję, że główna arkana to jest część, część kart, które no tak w wielkim skrócie są poza naszą kontrolą, czyli w pewien sposób są takie, takie jakby niemożliwe do skontrolowania przez nas. Coś powiedzmy na przykład jak pogoda, tak? No powiedzmy, że jeśli jutro padać będzie, no to będzie padać i, i nic z tym nie zrobimy, tak? Więc w tym wypadku trochę właśnie w ten sposób moim zdaniem to działa, czyli karty z głównej arkany, tak jak właśnie The Chariot, właśnie tutaj pokazują nam rzeczy, które niezbyt są możliwe do kontrolowania. No i w tym wypadku Chariot pokazuje nam taką determinację. Chariot pokazuje nam determinację taką właśnie, zresztą on tutaj siedzi, widzicie, na takim, znaczy siedzi, stoi na takim właśnie, takim, takiej ambonie, czy tam takim miejscu do, do mówienia, mównicy i właśnie pokazuje nam taką determinację, taką determinację do wygrywania. Także to się oczywiście wiąże z tymi trzema pierwszymi kartami, które tutaj pokazały nam się. No, determinacja do wygrywania będzie potrzebna właśnie Tej osobie, jeżeli chce ciągnąć ten sukces zawodowy dalej, chce się piąć po tych szczebelkach tej kariery, no i wydaje się, że ta determinacja się pojawi w życiu tej osoby. No i to jest ta rzecz, którą właśnie no, nie skontrolujesz, tak? No bo powiedzmy, że nawet w skrajnych sytuacjach możesz jakoś przeszkodzić tej osobie. Powiedzmy, że nie wiem, nagadać szefowi, że, że coś tam, tak? No oczywiście wiadomo, nie jest to moralne, nie jest to w żaden sposób dobre, natomiast oczywiście jest to możliwe. W przypadku determinacji ciężko ją zbić, tak? Jeżeli osoba jest zdeterminowana, to naprawdę ciężko ją zbić, bo co innego, jeżeli mówimy o takiej chwilowej motywacji. Motywacja się pojawia na przykład, jeżeli zobaczymy coś fajnego, nie wiem, może ta osoba zobaczyć drugie auto, drugi dom i wtedy pojawia się motywacja. Natomiast determinacja jest zbudowana przez jakieś tam, nie wiem, miesiące, tygodnie, lata pracy i takiego dążenia do jednego celu. To jest ta determinacja, której nie da się zbić i jeżeli powiesz coś takiego prostego, prozaicznego, to uwierz mi, że ta determinacja nie zniknie, a wręcz może się nawet zwiększyć. Także tutaj to jest właśnie ta rzecz, której nie możesz zbytnio kontrolować. Także w ten sposób to bym określił. No oprócz tego determinacja, gdzieś tam też The Chariot zachęca do pokonywania trudności, także ta osoba może faktycznie napotkać te trudności z karty Ten Wands, natomiast widać, że właśnie tutaj będzie jeszcze zachęcała, zachęcana do pokonywania tych trudności i może właśnie być całkiem zdeterminowana do tego. Także no tutaj wydaje się, że całkiem, całkiem, całkiem mocny taki zawodnik się trafił, że tak powiem. Natomiast oczywiście to będzie pesymistyczne, jeżeli chodzi o waszą relację, bo może się okazać, że tego czasu dla ciebie zwyczajnie zabraknie. Natomiast dla ciebie, dla ciebie wskazówka od The Chariot jest taka, żeby gdzieś tam zwiększyć ambicje swoje. Wydaje się, że może to oczywiście dotyczyć tego, jak wybierasz swoje osoby do relacji. Na przykład może, może nie wybierasz konkretnie dobrych osób do swoich relacji. Może na przykład wydawać ci się, że ktoś, kto tego czasu nie ma za dużo, tak? Może ci się wydawać tą dobrą osobą, ale tak naprawdę przez to, że tego czasu nie ma, no tak naprawdę jest złą osobą. No bo co z tego, że on jest jakiś tam fajny, powiedzmy, że zabrał nas do kina, że coś tam zrobił nam, że zrobił nam kolację, czy, czy coś takiego. Jeżeli tego czasu nie ma, to nie jest dobrą osobą. I tak należy nauczyć się myśleć, bo tak jakby to nie jest tak, że jeżeli powiedzmy, yy, nie wiem, no ciężko teraz mi przykład jakiś przytoczyć, ale jeżeli jedna cecha jest dobra, to nie znaczy, że musimy klaryfikować i gdzieś tam wyjaśniać, tłumaczyć sobie resztą, resztę złych cech, tak? To, że jedna cecha jest dobra, to nie znaczy jeszcze nic dobrego, to musi być zestaw cech, które będą w jakiś sposób nam odpowiadały i będą dobre. Także w ten sposób bym tutaj e, określił i polecał właśnie szukać, szukać tej ambicji swojej i gdzieś tam znajdować trochę lepsze, fajniejsze relacje dla siebie, e, bo to też będzie powodowało, że będziemy mieli więcej szczęścia w swoim życiu. I zobaczmy ostatnią kartę na dzisiaj. Co to będzie? Five Swords, znowu, znowu miecze. E, także no w tym wypadku widać e, tutaj bardziej, można powiedzieć, już takie zakończenie. No wręcz idealnie można powiedzieć, te, te karty no, rezonują całkiem mocno. E, widać tutaj na tej karcie zresztą odejście, tak. Widać gdzieś tam płacz. Także no pytanie, czy tutaj faktycznie nie będzie to już jakiś koniec mimo wszystko tej relacji. Nie chciałbym tutaj już definiować tego, nie chciałbym tego stwierdzać, bo życie bywa przewrotne i ja się już nauczyłem w życiu, że, że nie ma co tak, nie ma co mówić nigdy, nigdy. Natomiast no w tym wypadku nie ma co tak jakby już od razu definiować, że ta osoba nigdy do nas nie powróci. Natomiast tutaj widać no jakiś płacz, jakieś, jakieś odejście, jakieś właśnie... To też pokazuje w ogóle, że ta osoba dalej właśnie walczy, ma ten miecz w ręce, natomiast ludzie od niego odchodzą właśnie on rodzaj tej, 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 tej kariery, która, która ta osoba, której ta osoba stara się gdzieś tam okiełznać i zdobyć coraz wyższe szczeble w tej swojej pracy, w tym swoim zawodzie. Także wydaje się, że to całkiem mocno rezonować. No i to będzie właśnie taki sygnał, żeby skupić się możliwe na innych osobach, które są w Twoim życiu, które gdzieś tam pojawiają się i może ich odrzucasz ze względu na tą jedną osobę, która natomiast nie daje Ci wystarczająco atencji i emocji, a które Ty byś chciała. Także to będzie może taki sygnał. Całkiem mocno rezonują te karty, także wydaje się, że ta wiadomość będzie całkiem, całkiem mocno oddziaływać w Twoim życiu. Natomiast oczywiście jest to tarot bezterminowy, także no, w dowolnym momencie może się wydarzyć i wtedy, kiedy się wydarzy, będzie aktualny. Także dziękuję Ci jeszcze raz za odsłuch tego materiału. Życzę Ci ponownie pięknego dnia lub też wieczoru, zależnie kiedy to oglądasz. A teraz już dziękuję i do usłyszenia w następnym filmie. Cześć!